Cześć, witajcie, tutaj Ewa z Jem Zdrowo i Smacznie. Dzisiaj mam dla Was film o tym, co jem w ciągu dnia i to jest seria jesienna. Niestety film jest z małym cheatem, ale oglądajcie dalej, to zobaczycie dlaczego. Większość dni staram się rozpoczynać od dużej ilości wody z cytryną. Wiadomo, potrzebujemy zalkalizować się trochę po nocy i obudzić swój organizm. Ja kawy w ogóle nie piję, więc nie jest to dla mnie nic nadzwyczajnego. <laughs> Po jakiejś godzinie zabieram się za szykowanie mojego koktajlu i jest to moje ulubione śniadanie. Rzadko się zdarza, że na przykład zjem sobie arbuza na śniadanie, a koktajl to jest właśnie to, co lubię najbardziej. Najpierw wkładam daktyle, później coś zielonego i staram się go upchnąć jak najwięcej. Udało mi się zmieścić całą główkę sałaty. Dalej śliwki, banany i jabłka. Jedno mi zostało. Całość zalewam wodą i miksuję. Następnie przyszła kolej na arbuza. Zjadłam go tylko trochę, resztę później. A przy okazji znacie moje sposoby na krojenie arbuza. Jeśli nie, to koniecznie obejrzyjcie ten film. Na obiad zjadłam sałatkę i tu jest mój mały cheat, dlatego że zjadłam trochę kaszy gryczanej i gotowanego kalafiora. A przyczyną tego było to, że po prostu moja sałatka była za mała. Nie ja ją robiłam, więc nie powinnam wybrzydzać. Na podwieczorek zjadłam owoce. W ogóle to była niedziela, dlatego był podwieczorek. Zawsze staram się mieć jakieś owoce, wziąć ze sobą, żeby oczywiście dzielić się z innymi, a samej też mieć coś, nie patrzeć, jak inni się opychają słodyczami. To jest o wiele łatwiejszy sposób. No i poza tym możemy się integrować z innymi. I przyszła pora kolacji. Na kolację zjadłam hummus z ogórka i cukinii. Tutaj widzicie składniki. Ech, powiem Wam szczerze tak, nie był rewelacyjny, ale po prostu już nie miałam ochoty na nic słodkiego, nie był też bardzo tłusty, więc był taki średni. Ja po prostu nie przepadam za surowym ziarnem sezamu i być może dlatego moja ocena. Poza tym był naprawdę w porządku, dało się go zjeść, więc też go Wam polecam jako taka ciekawa alternatywa. I to już wszystko, co dla Was przygotowałam. Mam nadzieję, że film był pomocny, będzie pomocny. Jeśli Wam się podobało, to koniecznie dajcie kciuk w górę, udostępnijcie, komentujcie. To wszystko jest wsparcie dla mnie, dzięki temu mogę więcej takich filmów dla Was przygotowywać. I to już wszystko. Dzięki, do następnego filmu. Cześć!